Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam Edera Militao w wersji Road to the Final Champions League. Właśnie podczas ostatniego eventu wszystkie karty drogi do finału Ligi Mistrzów oraz Ligi Europy dostały upgrade o 3, no i teraz ten Militao jest jeszcze bardziej niesamowity. No a właśnie jeśli Real Madryt awansuje dalej w Lidze Mistrzów, no to ta karta dostanie kolejny upgrade, no a właśnie ten Militao jest naprawdę bardzo dobrym i bardzo solidnym obrońcą. No jeśli właśnie komuś pasuje do składu, no to myślę, że jest to bardzo dobra opcja, no bo jest to bardzo dobry i bardzo solidny obrońca. No więc dobrze, przejdźmy teraz do omówienia jego statystyk. Właśnie jak widzicie, kosztuje też około 160 tysięcy na wszystkich platformach, więc jest to całkiem dobra cena jak za takiego obrońcę. Właśnie jak widzicie, ma on 88 szybkości biegu oraz 85 przyspieszenia, więc jest to całkiem dobre tempo jak na obrońcę, chociaż warto dać mu styl gry kotwica, który podnosi mu trochę to tempo, ale i tak jest to bardzo dobra szybkość biegu, no bo potrafi z łatwością doganiać napastników i odbierać im piłkę. Co do strzałów, no to jednak jest to obrońca, więc on rzadko zapuszcza się w pole karne rywali, ale potrafi też zdobywać gole z główki albo na przykład z dobitki po rzucie rożnym. Co do podań, również są bardzo solidne u Brazylijczyka, no bo ma on 83 krótkich podań oraz 82 długich podań, więc potrafi też całkiem dobrze wyprowadzić piłkę z obrony oraz ma też 87 dośrodkowań, więc potrafi też całkiem dobrze dośrodkować piłkę w pole karne. Co do driblingu również jest na bardzo dobrym poziomie jak na obrońcę, no bo ma on 78 zwinności oraz 76 równowagi, więc jak na obrońcę jest to całkiem dobra zwinność i równowaga. Oraz ma też 81 kontroli nad piłką oraz 84 opanowania, więc potrafi też bardzo dobrze panować nad piłką. Oraz ma też 79 samego driblingu i ma też dwie gwiazdki sztuczne, więc jak na obrońcę to jest ok. No bo jednak u obrońcy należy pamiętać, żeby nie wykonywać za bardzo sztuczek i nie bawić się tymi sztuczkami, no bo można stracić piłkę i w konsekwencji można stracić bramkę. Również ma też 92 reakcji, więc potrafi też bardzo szybko reagować na sytuację na boisku. No i co do obrony, to jest również na bardzo wysokim poziomie u niego, no bo ma on 91 przechwytów, 90 ustawienia w obronie, 91 zwykłego odbioru oraz 88 ślizgu, więc potrafi bardzo dobrze przechwytywać piłkę i bardzo dobrze się ustawia w obronie, żeby przechwycić piłkę. Oraz potrafi też bardzo dobrze odebrać piłkę zwykłym odbiorem oraz też potrafi całkiem dobrze przechwytywać piłkę wślizgiem. Również ma też 85 główek oraz 95 skoczności, więc potrafi też z łatwością wygrywać pojedynki powietrzne i potrafi przejmować piłkę głową. Również ma aż 97 wytrzymałości, więc jak na obrońcę jest to bardzo dobra wytrzymałość, no bo potrafi biegać praktycznie przez cały mecz i się nie męczy. Oraz ma też 85 siły, więc potrafi też przepychać napastników i odbierać im piłkę. Również ma 92 agresji, więc potrafi też bardzo szybko doskoczyć do rywala i odebrać mu piłkę. Więc przejdźmy jeszcze na koniec do informacji o nim. Właśnie jak widzicie, mam dwie gwiazdki sztuczek, więc można nim wykonywać kilka prostszych sztuczek, ale i tak nie należy ich używać zbyt dużo, żeby nie stracić piłki. Oraz ma też dwie gwiazdki słabszej nogi, chociaż jak na obrońcę jest to całkiem dobry wynik. Właśnie mierzy on też 186 cm, więc jest to całkiem dobry wzrost jak na obrońcę, no bo jest on całkiem zwinny i potrafi też dobrze wygrywać pojedynki główkowe, ponieważ jest on bardzo skoczny i ma dobre główki. No więc dobrze, właśnie jeśli ktoś poszukuje takiego obrońcy z La Ligi, no to myślę, że ten Militao może być całkiem dobrą opcją, no bo jest to naprawdę bardzo dobry i bardzo solidny obrońca. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.